Ten pan, który chciał ode mnie dane.
Gdzie jest ta od grzyba?
Jednego osób, które czasem zajeżdżają kolejno radiowozy policji. Wczoraj kilka miesięcy nie było w sprawie odebrania psa, a dzisiaj tej policji jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. To naprawdę, naprawdę przywraca wiarę w państwo polskie i w policję. A nikt tutaj nie manifestuje żadnych haseł. Po prostu chcieliśmy zobaczyć, czy to schronisko jest otwarte, że możemy uratować jakiegoś psa, adoptować. No ale policja e, wszystkich tutaj informuje przez schronisko. Schronisko oczywiście jest zamknięte, furtki są pozamykane, właściciel nie odbiera żadnego połączenia. Będzie gadał. No tak, no mówię. No to... A no i wyprowadzić psa, tak? A pani adoptować, bo my chcieliśmy wyprowadzić.
Ta policja, jesteśmy w Sobolewie, w Sobolewie. To jest schronisko mordownia, przed którą, przed którą toczy się postępowanie w, w prokuraturach już osiem lat i tam jeszcze dłużej, które nas kompletnie nie interesuje. Zwierzęta są tu zaniedbane, właściciel ma tylko jednego pracownika, zwierzęta umierają, są nieleczone, a te, ta policja, ta policja, ci, ci państwo tutaj, którzy powinni nas właśnie wspierać, nas jako organizację, ludzie dobrej woli, podatników, którzy tutaj wspieramy tą mordownię, bo to idzie z naszych podatków. Policja stanęła i broni oprawców i nie jest w stanie zrobić nic, żeby wejść, za łeb wyciągnąć e, właściciela, zakuć w zespolone kajdany, wyprowadzić. My jako organizację pozabieramy wszystkie zwierzęta i rozwiązać schronisko. Nieudolność za nasze pieniądze. Ci panowie są dla nas, nie my dla nich. Biorą nasze pieniądze, są nieudolni, niewydolni i taką policję, proszę bardzo, to wszystko powinno być z dniem dzisiejszym zwolnione dyscyplinarnie.
Mamy. Mamy.
To jest szok.
Niestety, taka prawda.
To jest, jesteśmy tutaj, zebraliśmy się, bo naprawdę dzieje się tragedia, a policja stanęła, proszę bardzo, i kogo wspiera? Oprawcę, nie nas, nie pomaga nas, nam w ogóle. Nikt nam tutaj nie pomaga, tylko stoją i po prostu mówią, że nie, oni nas wspierają. No to jak nas wspieracie, to zróbcie wszystko, żeby wejść do środka. My tylko chcemy zobaczyć warunki zwierząt. My po to, żeśmy tu wszyscy przyjechali. Po to, żeśmy przyjechali. Więc ja od dzisiaj na tych państwa ani centa nie daję z podatku. Kompletnie są za moje podatki i ja tych państwa nie wspieram. Do zwolnienia dyscyplinarnego od dzisiaj.
Nie prosimy was, my żądamy od policji. I to już! Bierze pani, pani moje pieniądze. Pani bierze moje pieniądze, proszę pani.
Ja przyjechałam, to płacę.
Pa, pani płaci podatki z moich podatków.
No to... Ale pani tutaj jest dzięki naszym pieniądzom i my chcemy teraz właściciela.
Rozumie pani? I proszę iść po właściciela, bo my stąd nie odejdziemy. Absolutnie, bo ja tu wam całą Polskę sprowadzę. Łącznie z prezydentem. Co wy myślicie sobie, że co? Co wy, kurczę, myślicie, że co, wariatów z ludzi robicie?
Ale wolą sprawdzać, sprawdzają nas, a nie ich.
Proszę wołać te... Oczywiście, proszę właściciela wołać, on ma nam otworzyć, my wchodzimy do schroniska.
Proszę iść po właściciela. To jest schronisko. Ja przyjechałam.
To nie jest schronisko, to jest przede wszystkim mordownia.
Albo proszę, chcę zaświadczenie pisemne, że nie adoptuję dzisiaj psa, bo nie zostanie on wydany.
Nie, bo jest tam adopcja w poniedziałku i piątku zrobiliśmy.
Ale chyba nie jest, nie znam regulaminu schroniska.
No, ja nie wiem, co się dzieje w polskim prawie, a dzieje się źle.
Ja mam takie pytanie.
A wie pan, ile on kasy bierze?
Ale ja mam pytanie.
Wie pan o tym, ile on bierze kasy?
Zgłosił, przepraszam, przepraszam, na chwilę. Zgłosiłem interwencję na numer alarmowy sto
Ja tam zaraz
Mhm.
dwanaście w sprawie znęcania się nad zwierzętami. Kto, kto został zaordynowany do tej sprawy?
Jest tutaj ktoś?
Zgłosił pan interwencję, tak?
Tak.
Tak, tutaj.
No tak.
No i kto jest, kto jest...
Kiedy? Dzisiaj, teraz?
Tak, teraz.
Tak, zgłosił pan interwencję, tak, tak.
Tak. Tak. I kto jest?
I wiem.
No i kto, kto, z kim mogę rozmawiać na ten temat? Bo chciałbym na miejscu złożyć ustne zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia.
A co pan by chciał? Zapraszamy do komendy i złoży pan.
Proszę pana, na miejscu prowadzi się czynności popełnienia przestępstwa. Chcę w tym miejscu złożyć zawiadomienie yy, i chciał, i na podstawie dwieście siedemnaście K P K chciałbym być dopuszczony jako strona postępowania do oględzin, które mają być tu wykonane na miejscu.
Poczek pan, no.
Jest tysiące.
A z jakich pan pieniędzy wyszkoli?
No.
No.
Moje
Chociaż trochę
Z jego
pieniądze bierze za co?
serca.
pieniędzy?
To, że wy jesteście wszystko z góry tu wysłani, to my wiemy o tym.
Pan jest tu dzięki temu. Proszę pana, dla kogo pan jest? Dla mnie czy dla oprawcy?
Wiemy.
Kogo pan wspiera?
Nie jest panu wstyd?
Jak pan chodzi spać? Ma pan zwierzęta?
Proszę pana, za psiaszką zakaz nie prowadzi.
Czuję, że tu pracujecie, ale trochę serca i godności.
Pan powiedzieć, w pierwszej kolejności.
Ale po co się pani uśmiecha? Macie To panią bawi, że każdego dnia zwierzęta umierają?
Dzieci! Siostry, które dbają o psy! Tu też to jest.
To panią bawi?
My zaraz z bramą wejdziemy.
A jak bawi
To nie jest śmieszne.
My nie czekamy i wchodzimy wszyscy z bramą.
panią to?
Ma pani dzieci, ma pani zwierzęta.
Dlaczego pani się uśmiecha?
Zamiast oprawcę wywalić, to biega za ludźmi, którzy się upominają.
No nie, no wiemy, że tak jesteście wyuczeni.
No tak, bo najlepiej to wszystko jest mieć głęboko gdzieś.
Tylko my nie jesteśmy, my jesteśmy w obronie zwierząt, obronie.
Jak panowie nie znają, nie znają się na prawie, to po co panowie do policji wstępowali, no?
Ratować ich życia.
No bez przesady, no. Policja ma obowiązek znania prawa polskiego.
Widzieliście wczorajsze zdjęcie psa konającego?
A panowie nic kompletnie nie znają. Wiecie panowie, jaki to jest artykuł? Słucham, wiecie panowie, jaki to jest artykuł? Wiecie, jaka to jest ustawa? Nic nie wiecie. Artykuł dziewiąty ustawy o ochronie praw zwierząt, no.
Obrona ci jeszcze, obrona kata.
Ja przyjechałam adoptować psa.